Never care for what they do. Never care for what they know. But I know.
Siemaneczko. Gramy, że tak powiem, podbój i najazd, półwysep, no, jakiś tam.
Sharkey.
Widzieliście przed chwilą.
W dodatku Back to Karkand.
Dokładnie.
Gramy w Battlefield 3, żeby nie było, jakby ktoś nie wiedział.
<laughs> Och.
To nie jest dwójka i to nie jest jedynka. To jest trójka.
Właśnie zajebali mi helikopter, ale nie chcę nic mówić. I ja się kitram na górę.
Okej, w porządku, ja muszę coś sobie...
No, ja co ja to zrobię? Kurde, mogłem snajpera zrobić. Nie, noż nie. No żal. Śmi siebie. Dobra, biorę czołg. Ty, a co to się stało, że my mamy wszystkie punkty?
Bo na tej mapie Rosjanie mają więcej ticketów, widzisz? O 200 ticketów to jest czas na podbicie częściowych punktów, prawda?
O.
Części punktów chociaż. To zajebiście, nie? W ogóle kamuflażu sobie nie ustawiłem, ale miał lipę.
No nie. Kurwa, takie gówno tu stoi.
O fuck, śmigłowiec bojowy, ja spierdalam, nie?
Trafiony, zatopiony, szmato.
Co, trafiłeś go?
No.
Ilu zabiłeś? Dwóch? Dwóch.
Tak.
Teraz masz drugi czołg tam, nie?
No.
Powiedz sobie, że to jest twój przyjaciel Bob i musisz mu wpierdolić.
Dostał, stary.
Ale o, Kuba seria z czołgu.
Nie żyje.
Kuba czuje krwawą miazgę.
O ba, stary.
Niszcząc swoich przeciwników z czołgu.
Jestem najlepszy 4-0.
A, do czasu.
No wiem.
Ja będę od ciebie lepszy.
Dobra, cicho. Czekaj, czekaj, leci jeszcze raz. Ale... O, dostaję z czegoś, nie wiem z czego, ale dostaję. Nie mam pojęcia z czego. Trzeba chyba cofnąć. I naprawić. No oczywiście nie widzę, ile naprawi, a? Czy tam mam naprawić, prawda? Nie widzę? No nie, chcę mi zrobić plecy, frajer. No przecież no... Miazga. Ja się nie dam.
Mhm, tak, dobra. Nie, nic nie skomentuję tego. <laughs>
A niby co się stało?
Zabił mnie.
Oj, oj, oj.
No już kolega jakiś mnie wyprzedził, ale to ja nic nie mówię. Ja biorę jeszcze raz czołg. Tylko niech się zrespi oczywiście. To się jakoś przydało. Ojej. Pierdalaj mój czołg.
Ja nikogo nie widzę, przecież czołgów żadnych, nie?
Tak, Mustafa coś przypierdolił.
Oj, oj, oj. Ty, nie wierzę, stację nam przejmują.
No, muszę tam jechać strollować. Jeżeli oni nie strollują mnie.
I B, i wejście do miasta.
Ej, to gdzie on tutaj jest, że on to przyjmuje?
Pewnie na górze.
No bo tutaj nic nie zrobię. A już nasi się biorą za to. Zobaczymy, czy dostanę punkty, ale wątpię. No nie dostałem. Dlaczego on strzela, kurwa? Jezus Maria. Tak, ja i kurde w czołgu kierowca, nie no to jest pro. Aha, tam. Ja pierdolę. To nie miał być tak.
No, fajnie, zabili mnie. Stary, 0 punktów. Fajne, coś to jest początek gry. To fajnie, zaraz się też stosuję.
Nie bój się!
Przyciszyłeś te dźwięki?
Zwiększę tam, wiesz, później.
Aha, rozumiem. Okej, w porządku.
No, helikopter. Ale nie trafię na bank. No. Pierdalaj. No. Przecież się zbugowało.
Napierdalaj, stary. Kurwa, skąd oni do nas strzelają, bo nie widzę. Niby mam termowizję, ale to... Ja i moje umiejętności to były.
O nie, o nie, nie trafię, nie wierzę.
Kurwy. No i nie mam czołgu przez niego. Szuja pierdolona. No! Paniszku. Kminisz to, że mój koleś... Nie wiem, to tak mi się wydaje, z Javali na mnie zestrzelił. <laughs>
Ale jak twój koleś mógł cię z Javelina zastrzelić, wytłumacz mi.
Nie wiem, stary, co to było.
Ty musiałbyś mu chyba na ten pocisk wyskoczyć tym czołgiem.
Chyba to był Javelin. Ja już nie wiem. Przekonamy się, będziemy oglądać nasz odcinek.
Nie wiem, zobaczymy.
Ej, kurwa, za każdym razem to przypierdolę. Moment. No. Nie trafiłem, kurwa. Żal mi siebie. No tak.
O Jezu,
Jeszcze raz. <laughs> Jeszcze raz. Moja seria się skończyła i to z prędkością światła, zauważyłem. Ale to nic. Otwarcie mówię, że to nic. Ale zajewali mi czołg. Nie, nie, dobra. Się zdenerwował. Damian, kurwa, tam jest koleś czołgu. Cześć. Się koleś zdziwił.
A, dwóch ładnie zabiłem.
Tak, dobra, nie, no comment.
Ale żal.
Co?
Kurczę, zabili mnie. Nie, bo się zrespiłem i centralny od razu koleś mi wypadł, wiesz?
No.
A jego trzech debilnych kolegów to zabiłem, prawda? Ale jego to mi się nie udało. Idę na B. Ja, mi się nie chce w czołgu jeździć. Czołg jednak to nie to samo. Co tradycyjna żołnierska walka.
Oni mnie od tylca wezmą. Na bank. No kurwa czołg.
Wiesz, bo oni lubią brać w dupkie.
No ba! Stary szlak nie trafia. Opancerzenie ma i dlatego.
To może też w końcu odblokuj.
No chciałbym. Nie powiem, że nie.
A w końcu odblokujesz.
No, gdzie jest czołg? Tu jest czołg.
Ale tam jest snajperów, mój Boże. Zaraz ich pójdę załatwię. Ale nie, tak mi się nic nie chce dzisiaj już robić. Kuba, będzie cię plantował.
To?
No, dzięki!
Sorry, nie paniszuj mnie.
Weź kogoś ratuj, kuźwa, i gin, nie?
Jezus, przepraszam cię. No ale...
Weź, nie przyjmuj przeprosin. Przeprosiny nie zostały przyjęte.
Weź się bądź dupą.
Jestem dupa.
No pieprzysz mi się pod gąsienicę, no.
No, gdyby nie ja, to cię stłukł ten inżynier palnikiem.
Tak?
No.
I miał być ząg.
Kurwa, no chuj jebany.
Aha, mój był.
Ściągnąłeś go tam?
Nie, mnie tam nawet obok ciebie nie ma, zacznijmy od tego.
Pierdolony.
Nie no, gdzie indziej biegam.
Stary, kurwa, nie wierzę. To patrz co za sandał leż, kurwa. Tak. Ups. Mhm, tak, tak. Jedź, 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 uciekaj. No nie! Czemu? No to dlatego, bo ja pancerzenia nie. Ja chcę jeszcze raz. <laughs> Ej, przejmują nam ten. Nasze cudo.
A tam, no i...
Biorę czołg zawsze. Cześć.
Dostał. Tam jest kolejny.
Cześć. Koleś chciał mnie splantować, ale dostał strzała. Kolejny padł. Kurwa, tam koleś biegnie. Chce mnie splantować na coś. Coś. Tak, strzała. Nie wiem, jak to nie szkodzi tylko. I tylko lekko. Naprawię się. Oj, no chyba już. Dobrze. Mhm, tak. Mustafa ma problem. Tylko snajper. No nie wiem. Ej, widzę typa na termowizji, nie?
No.
Ale kurde, żeby ich widzieć tak o, to ich nie widzę.
Nie wierzę, ktoś mnie skrzesił.
No tak.
Skrzesiłeś się na mnie?
Nie, nic na tobie ja ci nie słyszałem, wiesz?
To nie to było, ale dobra. Nie wiem. Wydaje, że nieciekawie tu jest, ale dobra, ja nie wiem.
Człowieku, masakryczny rozpierdziel jest na A, nie? Mam się tak kluczamy.
No ja pierdolę, ja mam kurwa ten... Czemu ja idę sobie punktów za ten? Ja nie rozumiem tego. No nie, no przecież no... Jezu.
<clears throat>
Damian.
Co jest?
Ten odcinek będzie <laughs> lekko nudny.
A dlaczego? Tak ciutkę przysypiam, nie? A to wiesz. A, zmęczony jestem.
Ale ogólnie nic nie gadamy. Kurde, ja jeżdżę w czołgu, ty...
Szlak, ja po prostu nie wierzę, nie? Strzelasz typa 4 razy.
No.
I jeszcze trafić w niego nie możesz, jak taka ostatnia sierota.
Ty, możesz oznaczyć helikopter, który tam lata, czy nie?
Z czego?
Tego coś tam?
No myślisz, że ja to mam?
No.
To czy się mylisz, nie posiadam tego.
Chujnia. Dobra, jadę na D, bo nie...
Delikatna chyba, delikatna. Chociaż właściwie mogę, nie? To teraz zamiast tego wezmę soflan. Żadną, tak? I tego postawię na dachu. A co ja mam ci z niego oznaczyć?
Helikopter, który lata koło anteny. Tam stacji, o, tak, tak. Ale czekaj. Ręce na C. Czy gdzieś?
O, widzę go.
Kurwa, dobra, ja uciekam. To mi się nie podoba. I ten frajer tam z czołgu jest skurwienem.
Coś nie chcieli, wiesz? Coś nie chciał oznaczyć. Ja go tak miałem, ale nie chciał go oznaczyć. Nie wiem dlaczego.
Pierdoliło.
Ja tutaj wrogich snajperów ubijam cały czas, wiesz. Sobie tak ładnie na nich fraguję.
Dobra, od teraz jak zginę, to kurde idę tam do ciebie, bo tu nie ma co robić.
Okej, dobra.
Już co wpierdamy się tam czołgiem.
Oj, oj, oj. Końcówka HP.
Ojej.
Ten jakiś snajper mnie przykampił. Chciał mnie wyczaić. Gdzieś tu muszą mnie...
Już zabity.
A jakbyś wziął medyka, ale byłbyś fajny.
Czekaj. Teraz to ja się biję. Bez fragów.
Jak tak nie grasz medykiem, to nie jesteś fajny, nie? Żeby być fajny, musisz grać medykiem.
Mhm.
Serio się mówię, nie jesteś fajny, jak nie grasz medykiem.
Przepraszam, Damian, nie będę haha fajny.
Jesteś głupi, a nie fajny.
Tak, zgodzę się z tobą, tak.
Zgodzisz się?
Tak.
O, i dostałem banie. Coś tak czułem. O nie, nie. O, dobrze. Myślałem, że mi komuś mi zlaguje Battlefielda. <laughs> Jezus.
Cofa jego super kierowanie. O, przeżył frajer trzymany.
Nie. Ja bym Mustafie radził skoczyć sobie na A, żeby sobie ładnie fragi pozbierać.
O nie! To było lamerstwo teraz.
A co żeś zrobił?
Wyszedłem, by zabić kolesia z czołgu. No i tak się złożyło, że <laughs> dostałem.
On zabił ciebie.
Tak.
Aha, to typowo lamerskie było.
Tak jak obiecywałem, idę do ciebie, Damian.
Super.
Jestem medykiem.
Czuję niezwykłe poruszenie. O, i dostałem banie i chyli mnie. Dobra, koleś gdzieś tam kampi ze setnym levelkiem, z lunetą 12, z dwójnogiem, nawet go nie szukam, po prostu szkoda fragów.
Gdzie ty padłeś? W budynku?
Ja tam gdzieś koło ich spawnu, wiesz, tam szukałem kolesi. Tam dużo snajperów było ostatnio. Dobra, zostanę w tym budynku. I chodź, pójdziemy na A.
No idę.
Dam ci kawera z tego budynku.
No ktoś to wiesz, kołbek, nie?
No, na razie to ci samego nie widzę, ale widzę ulicę.
No przyjmuję A.
Super, czemu ja?
Jedyny, kurwa, ale jakiś snajper do mnie pakuje, więc mam problem.
No,
I mam czołg na plecach.
typy od nas biegną spokojnie, dostaniesz support.
Mhm.
Poważnie.
Kitram się pod drzewem.
O, skitraj się pod drzewem. To jest pomysł życia, Kuba.
No co, punkty będą. Position też jest. No tam widzę kolesia. Tam na E jest dużo, wiesz? Typa. A liczę na to, że oni są bezmyślni. <clears throat> Ale nie ma co na to liczyć.
Czemu? Tu bardzo dużo gra bezmózgowców.
Takich jak ja.
Takich jak ty, no właśnie, tacy co lecą na pałę i dostają w beret.
No. <laughs> Jestem z nich dumny.
O, pięknie, koleś dostał i zaraz wysiądzie z czołgu, żeby go naprawić, a jemu zajebie banie.
No kurwa, strzelają do mnie.
No nie, nie wysiadł, no jaki typ, nie miał wysiąść.
Leżysz, kurwa.
Miał wysiąść i zginąć.
Jakiś troll do mnie pakował, ale nie wiem skąd.
No i czekaj. Tutaj zaraz pan, jakiś pan engineer wyjdzie i pan engineer zgarnie w banie. Bo ja lubię, jak oni wychodzą i umierają.
Tak?
Mhm.
Taki.
Dostał.
Tam jest czołg jakiś chyba. Czy coś, bo to by było dziwne, gdyby wszyscy padali nagle. Dobra, to są nasi. To ja biegnę. Na E.
O, zabili mnie. Masz 299 punktów.
Ja?
No. Masz 2999 punktów. O.
Już nie.
3000.
Kurwa się przestraszyłem, jakiś luksku dzwoni, spierdalaj. Stary, takiego wydyga miałem, nie?
Redzie. Roman Boski firma. Oj, przepraszam, Damian, sorry. Skrzeszę cię. Skrzesiłem cię. Ale pakują tutaj.
Czemu ja mam takie jakby nawet przeczucie, że zaraz ktoś mnie zasadzi w łeb?
<laughs> Ja nie chciałem.
No fajnie, czołg prawie mnie zabił. No co? Ale to jest wrogi czołg, Jezu.
Nie widzę twoich zwłok. <laughs>
A ja żyję.
Tak?
Ja. Już tyle czołg mnie nie zabije, człowieku, ja jestem PowerKrupnik. Na mnie trzeba coś więcej niż
<laughs> Już tylko czołg, tak?
tylko czołg, no dosłownie. A wystarczy koleś z PDWR, żeby mnie zjechać. <laughs>
O, fajnie. Dostałem z JNG, kurwa.
Jest Ging.
<laughs> Dokładnie.
Dawaj na B, czy na E. O, na E chodź. Tam przejmują wrogowie, tam idą fragi.
Tak, fragi. Oni chyba zrobią sobie na nas. Zwłaszcza jak tam jest ten BMP, czy jak to tam się nazywa. No, dzięki, kurwa.
O Jezu.
I mam szary ekran.
No, a to nie moja wina. To jest wszystko.
To mnie zabił i ten medyk mnie uleczy, czy coś. Nie, tu nie ma medyka już, dobra. Mogę iść spać.
Tutaj był koleś. No, był. Tu sobie leży.
O.
Dobra, Kuba, naprzód, na A! Hurra, za imperatora!
Gdzie jest ta?
Na A! Tam idziemy na A.
Ale... No.
Widzisz, oznaczyłem.
Tak. A nie było, gdyby leżała to...
Pania szmato.
Czekaj, tam jest biegnie koleś. Zostaw mnie bez Tam już jakiś typ biegnie, kurwa, dwóch, dobra, już to samo.
Zawodowe posyłanie baniek. Dobra, Kuba, go, go, biegnij żołnierzu, biegnij.
Kurwa, dostałem.
Dobra, dostał w mordę. Pomściłem cię. Jak się cieszysz się, że cię pomściłem?
Dzięki. Tak.
A jak bardzo?
Bardzo.
Bardzo, bardzo.
Tak, bardzo, bardzo.
O, ty zabili mnie, nie?
<laughs> Nope.
Ale stary koleś miał powtarzalną snajperkę, to ja nie mogłem tego ogarnąć.
Przeżył. <laughs> Ale gonię go.
Już go nie gonię, bo nie wiem, gdzie jest.
O kurwa, BMP. Kuba, rzucaj apteczkę.
Nie mam apteczki.
To coś z ciebie za medyk bez apteczki.
Mam defibrylator, tym powinien się cieszyć. O, basen.
Defibrylator.
Popływam sobie.
Defibrylator. To ci sam zajebie z defibrylatora. Super, mam jamuśny szary ekran i zaraz BMP we mnie wykurwi.
Mam na tobie.
O, super, czołg jeszcze, no majonez. Rewelacja, naprawdę, powiem ci super. O, pa, w ogóle. To teraz weź apteczkę.
Ale granatnik jest lepszy.
Weź apteczkę. I dawaj na znacznik, dasz mi punkty. O Jezus. Rzuć mi apteczkę, kurwa. Rzuć mi apteczkę. Dzięki.
No, Jezu!
Co się stało?
Wychyliłem się i zginąłem.